Nie goliłem się od tygodnia, ale gówno cię to obchodzi, bo jestem ze Starogardzkim Bractwem Rycerskim, a oni się nie pieprzą. A, i mamy skrzynię pełną blach. Co ty wiesz o średniowiecznym uzbrojeniu?
Przygotować blachy. Zaczynamy od podstaw. Troki! Załóż bigwanty. Hua! Troki! Troki! Przeszywanica dla amortyzacji. Kolczuga! O, świetnie leży. Naręczaki. Znowu troki. Troki! Naramienniki? Bez nich każda gra to gówno. To jeszcze nie koniec. Rękawice kolcze? Epicka tarcza? Więcej troków. Hełm! I najważniejsze na koniec.
Następnym razem ubieramy laskę. <laughs> Żartowałem, podbijamy Spartę.